To właśnie tu nie chodzi o to, żeby tabuny dymu wywołać, żeby wszyscy wkoło widzieli, że coś na lotnisku w Borsku się dzieje. Przede wszystkim chcę pokazać te działania gaśnicze, które są standardowo podczas takich właśnie zgłoszeń. A więc przyjazd na miejsce, dowódca zgłasza zapotrzebowanie na posiłki lub nie. Właściwie przy sytuacji takiego auta dwa i pół tysiąca litrów wody, które mamy na przylocie, powinno wystarczyć, aczkolwiek zdarzają się sytuacje, że auto jest tak naszpikowane środkami palnymi, w środku jakieś głośniki, że po prostu dwa i pół tysiąca wody to za mało, żeby auto zostało szybko ugaszone. Pierwszy ratownik, który podszedł w sprzęcie ochrony dróg oddechowych w aparacie powietrznym, ma ze sobą wytwornicę piany średniej Blizzard. Jest to wytwornica amerykańska produkowana na, na rynek rosyjski ze stali nierdzewnej. Rosjanie sobie zażyczyli, że ona musi po prostu nawet pracować minus trzydzieści stopni, ponieważ oni takie, takie y, temperatury mają. Chwileczkę musimy poczekać, zanim y, wymiesza nam się piana. Auto najczęściej jest y, zalewane pianą dookoła auta, na, po czym, po czym po prostu piana dostaje też się do środka, ale najczęściej jest w pierwszej fazie dookoła samochodu, pod samochód, koła, czyli w te miejsca, gdzie, które najbardziej, najbardziej rozpalają się. Piana bardzo dobrze rozbita, piana tak zwana średnia. Ta wytwornica powoduje, że woda ze środkiem pianotwórczym zostaje rozbijana w takich, w takich różnych wentylatorkach, które znajdują się w tej wytwornicy i przez to rozbicie powoduje, że po prostu wylatuje nam piana. No i druga faza, żeby... Halo, halo, jestem. Ze względów oszczędnościowych dogaszanie aut odbywa się również wodą. Piana najczęściej jest podawana w momencie, kiedy jest ogień, natomiast kiedy ogień jest przyduszony, poprawiamy to wodą ze względów ekonomicznych. Jeden litr piany kosztuje pięć złotych, a więc kiedy bywają akcje, które są po prostu dla nas bardzo, bardzo no, nieekonomiczne, bardzo drogie. Mieliśmy na terenie powiatu niedawno cysternę, która przewróciła się, spadła z mostu i przewróciła się na tory kolejowe. Faktycznie tam poszło tyle piany, że do dzisiaj nie są jeszcze koszty obliczone. Ja podejrzewam, że to będzie nawet dwadzieścia tysięcy złotych sama piana.
Takie to są po prostu e, pieniądze, akcje niektóre są bardzo trudne.